Moi drodzy, jestem już po pracy, ale jeszcze szybciutko skoczę do Arkadii. Arkady, jak widać, już w klimacie świątecznym. Piękne neony, wesołych świąt. Zobaczymy, co jeszcze się dzisiaj da złapać. Każdy ma szczęście, każdy ma możliwości. Co po niektórzy farciarze już nawet nowe case'y złapali. Ja jeszcze akurat może nie mam tego, co bym chciał, ale zawsze może fart jakiś będzie. Także zobaczymy na wieczornego jeszcze. Małe polowanie Hot Wheels. Wejdziemy sobie teraz do smyka i zobaczymy. No piękna gablotka jak zawsze przykuwa uwagę. No i znów tutaj dorzucone modele są, ale raczej powtóreczki. I tworzy się, widzę, bałagan. Straszna ciasnota się robi. No niestety. Porszak na samym froncie. Chevy Impala. Ale ja to wszystko mam. I weź tutaj, bądź mądry i coś złap. No niestety. Taki jest los kolekcjonera. Biegamy, biegamy. I czasem nic się nie upoluje. Trójpaczek, pięciopaczki. Tu jest ciekawa opcja. No dobra, zobaczmy, może coś jest z Majorette. Mamy tutaj Mercedesa, zestawik, Porsche. Znów Porszak. I pewnie znów Porszak. No nie, no oczywiście, że tak. Tutaj jest zestaw Black Edition. Proszę bardzo. Bugatti, Lamborghini, Toyota, Hummer i Defender. Świetny zestaw. No ale co? Za 109,99, troszkę drogo. Można podobno gdzieś taniej kupić. Zobaczmy, co tu jest. Ktoś tutaj sobie coś odkładał. Co my tutaj mamy? No to nie. To nie mój klimat. Ciężaróweczka też nie mój klimat.
No i tutaj więcej nic nie będzie. To co, lecimy do kasy. Zobaczymy, czy coś przy kasie będzie. O, proszę bardzo. Stary, poczciwy Mustang. Ciekawa opcja, fajnie zrobiony jest. Troszkę tyłu mu brakuje. Zobaczymy tak szybciutko, szybciutko, bo zaraz pewnie zamykają. Czy coś tak na tego malucha mam. Fajna opcja, będę zmieniał koła. Jeżeli chodzi o Pontiaca Firebirda, serdecznie polecam, bo naprawdę model świetny jest. Chevy El Camino, też warty uwagi zakupu. O, następny El Camino jest GMC Cyclone i następny wieszaczek Dodge Dart. Z Dodge'em Dartem o tyle jest kłopot. O, właśnie to chciałem powiedzieć, że niestety, ale te kalkomanie, które ma na masce czy na dachu, to zazwyczaj są uszkodzone. Ja bym go kupił, wziął, ale niestety no, w takim stanie będzie mnie to raziło. Także odpuszczam sobie. Następny bardzo ciekawy model jest Dodge Hemi Challenger w malowaniu Mopara. Świetna opcja. O, co to jest? To zmiana kolorów. Ford Mustang. Powiem szczerze, takiego nie miałem. Powiem szczerze, jestem ciekawy tego efektu, jak to będzie wyglądało.
Nie, nie piszemy, nie, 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 nie. Nie, nie wolno.
Także warty uwagi ten jest model. Wiecie co? Ja go wezmę jednak. Także drodzy widzowie, coś mam nowego. Pierwszy model z tego typu wypustu Hot Wheelsa. Zobaczę jeszcze, co przy kasie jest. Tutaj małe przejście do kasy. I sobie szybciutko przejdziemy, zobaczymy, co tutaj jest. Te maleństwo ostatnio robiłem z niego unboxing. To widzieliście pewnie. Przejdźmy sobie dalej. No, proszę bardzo, Ultra Hots Porsche 356. Także pozdrawiam Cię, Adam, jesteś fanem Porsche. Typowy klasyk. Coś ciekawego. No i pozostałe modele. Tu jeszcze następny wieszak jest.
Ja tutaj bym chętnie złapał czarnego Mercedesa AMG, ale chyba raczej nie będzie. Spójrzmy sobie od góry. Ten zielony ostatnio chyba szefik złapał tego zielonego. Co to jest? O, to Kia jest. Alfa Romeo. Troszkę ciasno tutaj się zrobiło. O, bolało. Znów Mercedes. No nic. To chyba na tyle będzie. O, no. Mustang mi spadł. Biały merolek jest. No i powiem wam, chyba to wszystko na tyle. W smyku. Tu Aston Martin. Tutaj Harry Potter. I też Kia. No dobra, to co? Do kasy. Idziemy szybciutko. Dzień dobry. To wszystko.
Dobra.
No dobra, szybciutko jeszcze do Empiku. Może zdążę jeszcze do Carrefoura. A w każdym razie jeden model jest.
Bella, come here.
Raz, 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 szybciutko, bo niedługo zamknięcie. To co, najpierw ściana wspinaczkowa. Zobaczymy tak na szybkiego. Standard, klocuszki, Acura, Corvetta i tak szybciuteńko. O, Lambo, tego co ostatnio miałem. Muchi Buchi, czyli Mitsubishi Matchboxa. O, tutaj jest piękna Volkswagenówka. Powiem wam, uroczy jest ten model. ID Buzz, otwierane drzwi, ale innym razem może, nie dzisiaj. Także jeszcze sobie tutaj spójrzmy. Porsche jest też. O proszę, jaki Fiat 500. Topolino.
I tutaj Maserati.
Rabatowy do minus 20% na dodatkowe zakupy w salonie. Kupon znajdziesz w aplikacji Empik. Zapytaj o szczegóły doradcę klienta. Empik.
No i dobra, no i to tutaj na tyle wszystko. Jeszcze pójdę sobie na jedną ściankę, bo za bardzo już czasu nie ma.
Ale to ja będę z tobą.
No i proszę, jeszcze są gablotki z Majorette. Tutaj mamy Chevroleta, Corvette. To warto sobie skorzystać. Następny egzemplarz, czyli dwie sztuki jeszcze zostały po ostatnim moim huntingu, gdzie dla moich przyjaciół wyłapałem modele. No i tu już więcej już tutaj nie ma nic na tym haczyku. Także lećmy dalej. Małe oblężenie jest stojaczka. Szybciutko sobie spójrzmy.
इसको देख के आपको लगा।
Tutaj mamy pięciobak Batmana. Tu kosmosiki. Tu jest koparka z Majorette. No i co? Jeszcze mamy formułę. Niezłe doładowanie pięciopaków jest. No i proszę bardzo, tu jeszcze jest Honda NSX, też w dwóch sztukach. Jakby ktoś potrzebował, to szybciutko lećcie do Empika. Jeszcze coś można trafić. No niestety, ale Porsche nie ma z Majorette. Dobra, to jeszcze Carrefour. Jeszcze szybciutko do Rossmanna idziemy. A w Rossmannie szybki przegląd. Land Rover, Jeep, Isuzu, Alpina, budowlanka. To widziałem, to też widziałem. No i trójpaki.
Kosmosiki, Porsche, Team, ciężarówka i znów Porsche. No jak kiedyś Porsche było wyrywane z tego Team Transportu, to teraz zostaje. Dobra, Carrefour teraz. In medio szybciutko jeszcze. Dobry wieczór. Custom Chevy, Hirohata Merc, znów Hirohata. Ile tych Hirohat? Aż 3. Czwarta. Zobaczcie. No i raczej nic nie będzie. O, proszę bardzo. King Kuda, fajny model, fajnie zrobiony. No dobra, to lecimy. Teraz już 100% Carrefour. I na Carrefour szybciutko. Spójrzmy sobie, co tutaj jest. Szczerze powiem tak, przysłowiowo po łebkach sobie patrzę. Ale może coś mi się trafi jeszcze ciekawego, czego nie mam. Ale jak tutaj widzę, to raczej tutaj nic nie mam dla siebie. Motoroto. Lećmy jeszcze tutaj. No widzę, że już przegląd był, no ale to już nie ma co się dziwić. Przeglądy zawsze będą i były. Pięciopak Fast and Furious, formuła znów. Następna. O, proszę, Chevy. Ale tutaj w pięciopakach to szybcy i wściekli rządzą. Tutaj mamy jeszcze matchboxy. Auć, bolało. Ojejku, Ford spadł. Przepraszam, przepraszam cię bardzo. Szybciutko. Maserati. I szczerze powiem, wszystko się powtarza.
A tutaj mamy Mitsubishi Pajero. Muchi Buchi. O, Mitsubishi 300 GT, bardzo fajny model. Świetnie mi ostatnio custom wyszedł. Japończyk. No i wszystko leci. A tutaj mamy Chevy Corvette. Ostatnio moi widzowie dostali w prezencie na targach w Łodzi. Także pozdrawiam chłopaki i dzięki, dzięki za wsparcie. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj, co wisi na hakach. Tu jest Porsche. Znaczy na hakach, na tych taśmach. Ale nic już tutaj nie ma. Jeszcze przejdźmy do regału z Majorette. A jak tutaj nic nie będzie, no to już widzę, że tutaj nic nie ma. O, widzę, że ktoś tutaj już się dobrał. Swoją kolekcję powiększył. Co zrobić? Są i takie osoby. No dobra. To chyba na tyle. Wracam jednym modelem, ale chociaż konkretnym Ford Mustang Hot Wheels. Także pozdrawiam. Szybki hunting dzisiaj był, ale uważam, że lepiej wrócić z jednym modelem niż z żadnym. I tu jeszcze matchboxiki, pięciopaki, zestaw szybkiego wsparcia. Tu jeszcze mamy pięciopaczki po 48,99 i to chyba na tyle będzie wszystko. I znów Fast and Furious. No dobra, to lećmy. A tutaj już byłem, widziałem. A co mi jeszcze jest tutaj potrzebne? O, jest. Jezu, wszystko mi leci dzisiaj. To, co mi jest potrzebne, to kropelka. A kropelka, jak wiadomo, wszystko sklei. No to dobra, to lećmy już do domu. Wszystkiego dobrego, drodzy widzowie. Zapraszam na kanał Stajnia Mustanga, również Discord, Łowcy Hot Wheelsów. No i co? I wszystkiego dobrego jeszcze raz. Do subskrypcji również zapraszam, a będzie mi naprawdę miło. Także lecę do domu już. Także pozdrawiam. Przelecę jeszcze tutaj regałem przez ciuchy i szybciutko do kasy. Bo kropelka jest. To też jest istotne dla naszych A kropelka jest pomocna do naszych tematów moderalskich, sami wiecie. Także do zobaczenia na następnym huntingu.